Olimpia zasłużyła na to zwycięstwo, szczególnie w pierwszej połowie była zespołem dużo lepszym i myślę, że nie tylko warunki atmosferyczne miały wpływ na takie wydarzenia, na taki przebieg wydarzeń. W drugiej połowie mój zespół może zaprezentował się troszeczkę lepiej, ale nie na tyle, aby zdobyć tutaj chociaż punkt. Olimpia w drugiej połowie na pewno bardziej nam zagrażała niż my Olimpii w pierwszej, stąd uważam, że zasłużenie wygrała. Jeżeli któryś z zawodników uznał, że my skończyliśmy sezon i, i gramy sobie, żeby dograć, jeśli tak do tego będziemy podchodzić, no to niestety, ale, ale tak to będzie wyglądało. Skład na Termalikę będzie zupełnie inny. Dziękuję.
Mieliśmy rezultat i, i takie, taka, taka była po prostu nasza filozofia gry w drugiej połowie, że po prostu troszkę bardziej wpuścić i spróbować e, wykorzystać szybkie kontry. Tam dużo nie brakowało, żeby tą drugą bramkę strzelić. Najważniejsze, co w szatni powiedziałem zawodnikom, że bo oni mówili, żeby strzelić drugą, ja mówię, panowie, ja bardzo chcę strzelić drugą i trzecią, ale najważniejsze zadanie, jakie przed wami stawiam, to jest niestracenie bramki. I można powiedzieć, to zrealizowali i należy im się szacunek, bo to już któryś mecz rzędu, gdzie po prostu nie tracą bramki. Szkoda, że nie ma dużo czasu, żeby się cieszyć tym zwycięstwem. Następny mecz już w środę, trzeba po prostu się zregenerować, odpocząć, dobrą odnowę biologiczną zrobić i, i, i myśleć o następnym spotkaniu. Także dziękuję serdecznie zawodnikom za włożone, bo, bo chyba z przyjemnością można powiedzieć ogląda się ich, znaczy z przyjemnością się ogląda ich zaangażowanie, to, to miałem na myśli. Naprawdę widać, że, że wychodzą z siebie, wychodzą ze skóry, żeby dać temu klubowi wszystko, co mają po prostu najlepsze i, i miejmy nadzieję, że tak będzie do końca sezonu. Dziękuję.